Ja jestem Kaja i w tym odcinku ja będę <laughs> się pakować na wyjazd, a wy będziecie po prostu oglądać. W takim ładnym plecaku będę wrzucać rzeczy i wy będziecie oglądać. Więc to jest prezent dla mojej kuzynki. Pyk. Moja lektura do szkoły. Pyk. Taki portfelik, żeby sobie coś tam kupić. Hop. Grę memory. Hops. Zeszyt do rysowania. Plum. Mazaki. Gry, sabotażysta i bierki. Hop, siup. No i wszystko już jest w środku. Aha, zapomniałam jeszcze o mojej przytulance. Okej, więc ona pójdzie też tutaj do plecaka, więc nie zapomnijcie dać łapki w górę, subskrypcji razem ze dzwoneczkiem i polećcie ten film znajomym oraz rodzinie, albo obu. No tak. <laughs> Więc widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Pa!